Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku będziemy pryskać pszenicę. Znaczy dokrzewiać tą późno sianą. Pojedziemy sobie z pół litra stabilanu na hektar i odżywki plus siarczan magnezu i zrobimy jej takie dolistne nakarmienie plus rozkrzewienie. Mamy tu właśnie przyszykowane 100 jakieś 20 litrów, bo tam mamy pół hektara, także te 20 litrów taki bufor w razie W jakby miało braknąć. No, także lecimy. Widzimy się za chwilę na polu. No i znajdujemy się na polu, na pszenicy tej sianej pod koniec października. Zaczęła się fajnie krzewić, ale jeszcze jej pomożemy. Dokrzewimy ją, żeby łan trochę też wyrównać. Dostała ona tutaj 250 kg zaksanu. No i tak gdzieś na drugi tydzień jeszcze jej uzupełnimy drugą dawką. I to będzie wszystko, bo tu będzie chyba raczej ciężko na konsumpcję, bo jest późno siana, choć może się mylę, także. Ale jest taki plan, że azotowy na tą pszenicę, że druga dawka i będzie już zakończenie, trzeciej dawki nie będzie. A ta, co jest na tym drugim polu, te 1,5 hektara, tam są przewidziane 3 dawki azotu. No dobra, wsiadamy do traktora i lecimy. Opryskiwacz już mamy rozłożony, także będziemy zaraz pryskać. Aplikację mamy włączoną. Ciśnienie robocze musimy ustawić na tak 2-2,5 atmosfery i prędkość 6 na godzinę i powinno to nam wyjść. No i mamy to opryskane, widzieliście krótki urywek. Nie było tu za bardzo co nagrywać, widzicie, tak się pszenica prezentuje. Tu jest taka rzadsza trochę, bo tu jest mokro. Tu mamy dół, widzicie jakie kolejny są. I tu jest mokro po prostu. No, tu za dnia widać moje bronowanie, to co widzieliście w poprzednim vlogu.
Grudka jest, ale jak myślę, przyjdą jeszcze jakieś deszcze, raz czy dwa razy, trochę tą grudkę rozbiją i reszta się uda jakoś agregatem doprawić. Będziemy siali, zobaczymy. Czy sam będę siał, czy sobie jakąś usługę wezmę, zobaczymy. Dobra, nic, nie zanudzam was, widzimy się na kolejnym polu. Za chwilę. I lecimy na pszenicę, na pszenicy, po pszenicy. Zobaczcie, jak to wygląda. Zmiana reform. O, widzę, myszy tu zaczynają spustoszenie robić. Trzeba będzie się z próbką chyba przejść, bo kurde, ostatnio nie było tyle dziur. Sąsiedzi widzę truli, ale ja też będę musiał się wziąć, bo kurka wodna. Zjedzą pszenicę, zjedzą. Lecimy z ochroną, ze skracaniem. No i z odżywkami, tak pokrótce. Mam nowe końcówki założone. Jeszcze deszcz pada? Jeszcze ta pogoda jest dzisiaj jakaś dziwna. A coś padać. Niby tak chmur nie ma, a zaczyna kropić. Te końcówki założone za 50 zł, ale na razie w Biarskim dają radę, no. I z Mizara tam zamówiłem. Choćby sezon wytrzymały, to będzie dobrze. Na te parę hektarów, co człowiek ma, to będzie dobre. Zobaczcie, jaki pracę, kurde. Nieźle myszy grasują. Choć trochę pokropiło, bo tak widać po szybach, Po opryskiwaczu. No i na razie nie pada. No pogoda jest taka przychmurzona, ale wedle pogody ma nie padać, no. Ale wiecie, jak to jest. W każdej chwili może coś przyjść. Oby nie, choćby te 4-5 godzin, żeby nie padało. To ten oprysk gdzieś tam się wchłonie. Teraz pryskamy sobie połówką opryskiwacza. Na drugiej części po ziemniakach też będzie na dwie połówki. Rzepak fest bujny jest, ale już dzisiaj go nie będziemy pryskać. Jutro z rana go przed pracą popryskam, bo dzisiaj nie ma czasu. Już będzie ciemno, a ta pogoda też nie jest do końca pewna, to sobie już to ogarniemy jutro. Koło 11, pół do 12 sobie wyjedziemy, to będzie dobre. No i pszenicę mamy opryskaną. Tu mamy po ziemniaczkach pszenicę. Fajna już kolanko jest. A tu mamy rzepak. Na rzepak przyjedziemy jutro, tak jak już mówiłem. Też będzie skracanie i grzybówka. Są fest kapuchy. Ale to jutro. No, to nic. Widzimy się jutro, a